Cześć! Dziś lwia zmarszczka. Pokażę Wam, w jak prosty, banalny sposób możemy się jej pozbyć lub co najmniej spłycić. Jest to proste ćwiczenie, a właściwie masaż, który polega na wykonywaniu ósemek lub małych kółek w obszarze między brwiami. Znajdźcie coś, co natłuści Wam skórę. Może to być krem, może to być olejek, cokolwiek, aby nie pocierać skóry w trakcie masażu. Ok, zaaplikujemy troszeczkę i zaczynamy. Kiedy będziemy robić masaż, a Wy będziecie robić głębokie wdechy i wydechy, o które zawsze Was proszę, ponieważ dodatkowo Was zrelaksują i sprawią, że Wasze tkanki dodatkowo zostaną odżywione, opowiem Wam trochę w temacie lwiej zmarszczki. Jak wiecie, lwia zmarszczka pojawia się w wyniku częstego marszczenia czoła, kiedy jesteśmy spięci, kiedy jesteśmy zdenerwowani, kiedy jesteśmy nad wyraz skupieni, marszczymy brwi, co powoduje, że pojawia nam się lub pogłębia lwia zmarszczka. Mięśnie czoła są bardzo specyficzne. Nie można ich wzmacniać. Gdybym wiedziała o tym rok czy 2 lata temu, nie wykonywałabym beznadziejnych ćwiczeń. Mogę tak powiedzieć, powiem szczerze, że były to ćwiczenia totalnie nie na miejscu, ponieważ mięsień, który w tym momencie masujemy, ma kształt wachlarza i nie należy go wzmacniać. To nie jest biceps, który ćwiczcie, masujcie, który pod wpływem ćwiczeń się uwypukla i będzie gładko. Absolutnie nie. Tutaj mięsień ten pod wpływem ćwiczeń działa odwrotnie, a mianowicie nam się marszczy, pogłębia, więc wszelkie mięśnie na czole należy najzwyczajniej rozluźniać w ten oto sposób. Spróbujcie teraz wykonywać kółeczka raz w jedną stronę, raz w drugą stronę. Jeżeli kiedykolwiek traficie na jakieś wideo czy publikacje, gdzie będą pokazane ćwiczenia, które mają wzmocnić mięśnie marszczące czoło, absolutnie uciekajcie, uciekajcie jak najdalej. Nie na tym to polega. I w drugą stronę.
Świetnie. Masaż ten możecie wykonywać wszędzie, czytając książkę, oglądając telewizję. Jak tylko Wam się przypomni i będziecie mieli krem, olejek pod ręką, po prostu masujcie sobie, niech to wejdzie Wam w krew. Siedzę, idę, po prostu masuję moją lwią zmarszczkę. Dobrze, pokażę Wam jeszcze jedną technikę. Jest to technika masażu, japońskiego masażu shiatsu. O całym masażu shiatsu opowiem w innym filmiku. Teraz skupmy się na lwiej zmarszczce. Technika ta polega na uciskaniu szczególnych punktów na całej twarzy, właściwie na całym ciele, w bardzo specyficzny sposób. Jeżeli chodzi o lwią zmarszczkę, wykorzystamy trzy palce: wskazujący, środkowy i serdeczny. Przyciskamy w obszarze między brwiami, inaczej uciskamy nasze trzecie oko przez 5 do 7 sekund. Uciskamy 5 do 7 sekund 3 razy. Uciskanie to ma na celu wygładzenie zmarszczek i poprawienie elastyczności skóry, ponieważ uciski te stymulują produkcję kolagenu i elastyny. Świetnie. Dwa proste ćwiczenia, masaże. Mogą być to ósemki, mogą być to kółka, może być to rozmasowywanie od wewnątrz do zewnątrz lwiej zmarszczki i uciski techniką, japońską techniką shiatsu. Świetnie. Jeżeli spodobał Ci się mój filmik, polub go, zasubskrybuj, wciąż mam problemy z wypowiedzeniem tego słowa, zasubskrybuj mój kanał, a pokażę Ci jeszcze wiele innych sposobów na usunięcie zmarszczek, czy też ich spłycenie. Pamiętaj, wykonuj ćwiczenia systematycznie, ponieważ systematyczność jest tu najważniejsza. Zaufaj mi, wykonuj ćwiczenia codziennie, nie zajmują wiele czasu, kilka minut, a nawet nie. A efekty pojawią się bardzo szybko i będziesz bardzo pozytywnie zaskoczona. I to na tyle. Do zobaczenia. Powodzenia. Pa!